Energy, you got that good, good, good energy. Yeah. Good, good, good energy, yeah. Grab it, grab it, grab it, evidence, anything. Yeah. Hey. Good night, everything's on me. Yeah, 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 yeah. How can I forget to thank you for this life? Yeah. Maybe I can thank you later if we leave tonight. Yeah, you got good, good energy, oh, good, good energy, you got good, good energy, yeah. Good, good, good energy, you got good, good, good energy, you do, good, good, good energy, you got good, good, good energy, yeah. Good, good, good energy, yeah. Oh, do you feel it too, baby, baby? Yeah. Oh, do you feel it? Do you feel it, baby? Oh, good energy, yeah. Yeah. Do you, do you, do you, do you feel it, baby? Oh, yeah. Yeah.
Witamy serdecznie, zapraszamy do wspólnego oglądania meczu na kultowym, słonecznym dzisiaj stadionie Anfield.
Welcome to Anfield. Will you please welcome our visitors Chelsea and Liverpool?
Witają Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Przed nami kolejne spotkanie angielskiej Premier League.
Here is how Liverpool line up.
Liverpool zmierzy się z Chelsea.
Atmosfera na stadionie, Darku, naprawdę znakomita. Mam nadzieję, że czeka nas doskonałe spotkanie. Jestem ciekaw, czy któryś z trenerów myślił na coś wyjątkowego, czym zaszachuje rywala. Obyśmy mieli tu emocje.
Teraz szansa przed nim. I mamy bramkę, ładnie rozpoczęli to spotkanie. Teraz gra powinna nam się otworzyć. Na pewno na tym to się nie skończy. Popatrzmy na rezultat 1-0.
Wijnaldum. Ależ czaruje techniką. Bardzo dobry odbiór. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Ten atak dobrze się zapowiadał, więc żółta kartka nie będzie zaskoczeniem. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją. No, jeszcze na dobre nie zaczęli, a już mamy żółtą kartkę.
Brzydko rozpoczął nam się ten mecz. Rzuty wolne z takiej odległości zawsze są niezwykle groźne, aż musi zachować koncentrację.
Pewna interwencja bramkarza wyjaśnia sytuację.
Jeśli nie wyrównają w tym meczu, to będą sobie pluć w brodę za zmarnowanie takiej okazji.
Skutecznie odebrał piłkę, ale wybił ją w aut. Andreas Christensen. Werner teraz ma piłkę. Marcos Alonso. Okazja do dośrodkowania. Zagrywa do tyłu, do kolegi. Dobrze próbował, ale stracił. Sadio Mané rusza do piłki zagranej górą. A, no akcja palce lizać. To może być wyrównanie? Mamy bramkę! Wyrównanie! A jest to właściwie dopiero początek meczu.
Rzeczywiście od pierwszych minut spotkania mamy tu widowisko, które trzyma w napięciu i nie pozwala oderwać wzrok. Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. A Salah doskonale przymierzył i zamienił to dogranie na bramkę. Brawa dla strzelca i dla podającego. Jurgen Klopp ma powody do radości. Udało się równać, a zespół poczuł się znacznie pewniej. Teraz to oni są dominującą stroną.
Mamy remis, ale czy kogokolwiek on satysfakcjonuje? Liverpool wznowi grę rzutem wolnym. Postanowili rozegrać to krótko. Strzał, ale zablokowany. Wielkie zakupy w Chelsea kojarzą się głównie z erą Abra. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie? Timo Werner. Świetnie. Jest faul, jest rzut wolny. Doskonałe miejsce do strzelenia bramki.
Dobra pozycja do strzału. Nieraz już pokazywał, że potrafi stąd dobrze uderzyć. Czy da im prowadzenie?
Liverpool musi się teraz otrząsnąć, grać swoje i szukać wyrównania.
Naciskali na rywali, aż wreszcie przejęli piłkę w środkowej części boiska. To musi być wyrównanie! Próba technicznego strzału. Bramka! Udało! Taktyka zdała egzamin, a wysiłek nie poszedł na marne.
Tym wysokim pressingiem zmusili rywali do błędu, no i ten błąd wykorzystali. Mamy powtórkę, widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Bramkarz był tuż przed nim, ale zamiast próbować zmieścić piłkę obok niego, postanowił przerzucić piłkę górą i wyszło fantastycznie.
Coraz bliżej bramki przeciwnika Liverpool. Salah czeka na dośrodkowanie. Fantastyczny występ. Strzelił już trzecią bramkę. Ciekawe, czy zadowoli się hat-trickiem, odpocznie trochę, czy będzie strzelał dalej.
I mamy powtórkę, ależ to zacentrował, a potem Salah dokonał egzekucji z dosłownie paru metrów.
Wynik 3-2 nie gwarantuje końcowego zwycięstwa, za to mamy gwarancję emocji do końca. Marcos Alonso. Jorginho z piłką. Ach, teraz znakomity przechwyt. Przeciwnik chce wymusić błąd. Roberto Firmino. No to będzie stuprocentowa szansa. No groźnie, pachnie bramką. Jakże ważna interwencja i wybicie piłki. No, to mogło skończyć się bramką. Jorginho. Mason Mount. Timo Werner. Strzał, ale daleko od bramki. Wijnaldum. Roberto Firmino. Wijnaldum. Po tym zagraniu przeciwnika będziemy mieli rzut wolny dla Liverpoolu. Krótko do partnera. Nieprawdopodobne! Strata piłki przez Liverpool. Mason Mount. Sędzia stosuje przywilej korzyści Chelsea przy piłce. Może dośrodkować. Dobrze teraz operują piłką zawodnicy Chelsea.
Dobrze odczytał intencje rywala.
The Reds nie starają się zdominować posiadania piłki, ale wiadomo, że posiadanie to nie wszystko, bo mimo to wygrywają i gry.
Broni bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Gol! Olala! Tym wolejem, ale ryzyko się opłaciło. Bramka, palce lizać.
No i mamy powtórkę akcji bramkowej. Golkiper zdołał odbić trudny strzał w długi róg, ale miał pecha i piłka trafiła do nacierającego rywala, który nie miał już problemów, by umieścić piłkę w siatce.
4-2, dwie bramki różnicy. To zarazem dużo i mało.
Sadio Mane.
Źle kryje, jest okazja. Timo Werner. Chelsea źle i przejmują rywale. Alexander Arnold. Sadio Mane rusza do piłki zagranej górą. Sadio Mane. Wyciągnięty jak struna, sięgnął piłki. Dogranie piłki z rożnego. Henderson. No, zastąpił bramkarza. Kolejne celne podanie w jego wykonaniu. Mają teraz szansę na kontratak. Nic nie wyszło z tego kontrataku. Dobrze, przebił się. Mane! Gol! Ależ piękne nożyce! No, czapki z głów. Tak strzelać to trzeba umieć.
Mamy powtórkę całej sytuacji. Naprawdę niczego sobie centra wprost do kolegi. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Goal for Liverpool, number 10.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi. Drugi zespół jest praktycznie bez szans. Było co oglądać podczas pierwszej...
Substitution for Liverpool, coming off the pitch,
Proszę Państwa, zaczynamy drugą część spotkania, w której Chelsea podejmie próbę odrobienia strat z pierwszej połowy.
Jordan Henderson, to be replaced by number 6, Thiago.
Chelsea straciła piłkę. Fabinho przy piłce. No to jest akcja godna powtórzenia. Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Zagranie lobem, wolne pole.
Wijnaldum. Piłkę przejmują rywale. Havertz. Nieudana próba. N'Golo Kante. Mason Mount. Mogą teraz skarcić rywali. Patrzy, czy ktoś nie jest lepiej ustawiony. Faul ewidentny, sędzia wskazuje na jedenastkę.
Karny, to chyba już koniec ich nadziei na wygraną w tym meczu.
Tak jest, jedenastka wykorzystana.
Raz jeszcze możemy popatrzeć. No, perfekcyjnie wymierzony strzał w górny narożnik bramki. Tak właśnie należy wykorzystywać rzuty karne. Piękny gol.
6-2. Potężna przewaga nie może zasłonić faktu, że popełniane są błędy w obronie. Dobry pomysł, dobre wykonanie, ten lob może zaskoczyć obronę. Ajaj, piłka wychodzi na aut bramkowy. Szkoda.
Trudno jest celnie uderzyć z powietrza. Należą się brawa za ten strzał. W końcu tylko minimalnie niecelny. W ich wykonaniu oglądamy dziś jedną świetną akcję za drugą. Ile jeszcze stworzą? Widać, że mają dziś głód goli i ciągle im mało.
I będzie miał szansę. Ależ to była okazja, zmarnował ją koncertowo.
Tak, Darku, sytuację sam na sam z bramkarzem po prostu trzeba wykorzystywać. Nie popisał się.
Przywilej korzyści, Chelsea gra dalej. Minęło 15 minut drugiej połowy. No, może być groźnie, Chelsea atakuje. No, piłkę odebrał i stracił. Ale świetna szansa teraz! Musi strzelać! Nieprawdopodobna interwencja. Jak on zdołał to obronić?
Coming onto number 17, Mateo Kovacic.
Wyciągnął się jak struna przy tym strzale. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Wyglądało to na pewną bramkę. Świetnie bramkarz interweniował. Chelsea źle i przejmują rywale.
No świetnie daje dzisiaj w całym meczu. Dobrze próbował, ale stracił. Świetnie teraz na wolne pole. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. No, zażegnali niebezpieczeństwo. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Przed nami ostatnich 20 minut tego spotkania. Genialne podanie. Może stąd strzelać! No wsparcie, ależ wspaniale! Piłka dośrodkowana z rogu. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Oj, pomysł ciekawy, ale wykonanie mocno nieudane.
Cóż, przynajmniej mieliśmy widowiskowe uderzenie.
Marcos Alonso. Przy piłce Havertz. Werner. Teraz Havertz. Chelsea straciła piłkę. Wijnaldum. No, może teraz. Hudson-Odoi! Z takiej odległości spodziewamy się lepszych strzałów.
No nie o takie uderzenia chodziło trenerowi na przedmeczowej odprawie. Poziom trudności nawet nie treningowy.
Przechwyt, ale nie opanował. No, ładnie teraz czytał rybnik. Wijnaldum. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Walczą teraz o piłkę. Po tym zagraniu przeciwnika będziemy mieli rzut wolny dla Liverpoolu. Centra w pole karne. Przeciwnicy przejęli. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Będzie wznowienie z autu.
Substitution for Chelsea coming off the pitch, number 15, Zuma, to be replaced by number 6, Thiago Silva.
Szykuje nam się zmiana. Dobra, skuteczna interwencja broniącego i będzie wznowienie z autu. Górą teraz ładnie. Precyzyjne podanie górą nad obroną, świetne! I zażegnane niebezpieczeństwo przez rywali. Jest teraz naciskany. No i będziemy mieli aut. I zaczną teraz z autu.
Mason Mount. No, może być groźnie, Chelsea atakuje. Myślę, że dla obu drużyn to spotkanie mogłoby się już zakończyć. Raczej nie ma szans na odwrócenie losów tego spotkania. Jednostronny przebieg. Ach, szkoda, strata. To może być bramka. Zdjęli mu tę piłkę z nogi. Rewelacyjna interwencja bramkarza. Co za obrona. Kovacic. Werner teraz ma piłkę. Czujny przechwyt Fabinho. Havertz. Chelsea źle i przejmują rywale. Koniec meczu. Liverpool wygrywa. To jednak chyba żadna niespodzianka.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze.
Dreaming the sounds that.